Zobaczmy, jak w prosty sposób przygotować w Corelu tradycyjną wizytówkę. Ten film trwa kilka minut i dokładnie tyle czasu potrzeba, by zaprojektować dla siebie prostą wizytówkę. Zaczynamy, jak to najczęściej bywa, od zdefiniowania rozmiaru dokumentu, czyli w naszym wypadku wizytówki. W Corelu jest to o tyle prostsze, że w oknie Typ i rozmiar papieru znajdziemy predefiniowane ustawienia. Jak widzimy, domyślne ustawienie odpowiada wizytówce o orientacji pionowej. Takie również się zdarzają, jednak tradycyjna wizytówka ma orientację raczej poziomą. Jeżeli nie jesteśmy zadowoleni z domyślnych rozmiarów, możemy bardzo łatwo zdefiniować własne. Na przykład 9 cm na 5 cm. Zatwierdzamy Enterem. Znakomicie. Zabieramy się więc do pracy. Wizytówka zawiera przede wszystkim dane kontaktowe, choć na wizytówkach z wyższych sfer znajdziemy jedynie imię i nazwisko. Jednak ogólnie wizytówka ma ułatwiać kontakt. Podanie na niej pełnych danych ułatwi sprawę. Do pracy z tekstem służy w Corelu narzędzie tekst. Każdy z nas miał do czynienia z edytorem tekstu, więc opcje widoczne na pasku właściwości na pewno nie będą nam obce. Klikamy narzędziem tekst w dowolnym miejscu i wpisujemy imię i nazwisko. Pozostaje nam dobrać rozmiar fontu, a także czcionkę, a dokładniej mówiąc font. Ważne, aby czcionki użyte przy projektowaniu wizytówki nie były zbyt duże. Jeśli tak jest, wizytówka wygląda bardzo topornie. 12 punktów to w przypadku imienia i nazwiska maksymalny rozmiar. Wybieramy font według własnego uznania. Jeżeli w naszym imieniu lub nazwisku znajdują się polskie znaki, to nasz wybór jest ograniczony do fontów z ogonkami. W Corelu przeglądanie listy zainstalowanych w systemie czcionek jest bardzo wygodne. Tak więc wybieramy font. Jak już wspomnieliśmy, te opcje powinny nam być znane. Dodatkowo możemy czcionkę na przykład pochylić. Przewaga Corela nad edytorami tekstu to swoboda, z jaką możemy rozplanować elementy. Wystarczy po prostu lewym klawiszem myszy ustawić obiekt w dowolnym miejscu. Dodatkowo po ponownym kliknięciu możemy obiekt, w tym wypadku tekst, obrócić. Możemy również skalować font, precyzyjniej dopasowując jego wygląd do własnych potrzeb. Chociaż zabiegi polegające na rozciąganiu lub ścieśnianiu fontu bardzo rzadko przynoszą pozytywny efekt. Jednak stosowane subtelnie bywają pomocne. Pora na kolor. Wystarczy wybrać dowolny z palety kolorów. Pamiętajmy, aby obiekt, któremu chcemy nadać kolor, był wcześniej zaznaczony. Szary wygląda zdecydowanie subtelniej niż czerń. Nasza wizytówka nabiera elegancji.
Skopiujmy tekst prawym klawiszem myszy. Na jego bazie wpiszemy pozostałe dane. Troszkę modyfikacji, aby ten fragment odróżniał się od imienia i nazwiska. Jednak stosowanie kilku fontów na tak małym obszarze jak wizytówka prowadzi raczej do chaosu. Dlatego najlepiej trzymać się jednego, góra dwóch fontów. Wpisujemy dane. Telefon i oczywiście adres poczty elektronicznej oraz domenę, jeśli takową posiadamy. Możemy zdefiniować font. Pamiętajmy, aby harmonizował stylem do wcześniej użytego. Możemy również trzymać się jednej czcionki. Bardzo często na wizytówce znajdziemy również stanowisko. Skopiujmy ponownie tekst i dopiszmy na przykład właściciel. Aby funkcja nie odciągała uwagi od imienia i nazwiska, zmniejszymy troszkę rozmiar fontu i dodatkowo wybiorę jaśniejszy odcień szarości. Teraz wyrównam oba fragmenty tekstu. Wystarczy je zaznaczyć i nacisnąć na klawiaturze C jak center. Obiekty zostaną wycentrowane względem siebie. Kolejnym, często spotykanym zabiegiem jest oddzielenie części wizytówki poziomą linią. Narzędzie rysunek odręczny i rysujemy. Przytrzymanie klawisza Ctrl ułatwi nam rysowanie. Linia odręczna nie ma wypełnienia, składa się tylko z konturu, więc aby zmienić jej kolor, wybieramy próbkę prawym klawiszem myszy. Zmieńmy również szerokość. Kontur włosowy może sprawiać problemy przy wydruku. Jest po prostu zbyt drobny. Możemy wzbogacić nasz projekt dodatkowymi elementami graficznymi, aczkolwiek jeśli zależy nam na prostej, klasycznej wizytówce, to w zasadzie skończyliśmy pracę. Zajęło nam to 5 minut. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, by urozmaicić naszą wizytówkę. Ja może utworzę łuk z prawej strony. Korzystając z prostokąta oraz elipsy, utworzę element. Zaznaczamy oba obiekty i wybieramy z paska właściwości polecenie przytnij. Prostokąt zostanie przycięty elipsą. Elipsę usuwamy, a utworzony obiekt możemy wypełnić dowolnym kolorem. Na wizytówce powinno znaleźć się oczywiście również nasze logo, jeśli takowe posiadamy. Logo najczęściej umieszczane jest w lewym górnym narożniku. Elementy możemy modyfikować zgodnie z własnym życzeniem.